Nie dotykajcie mnie, nie jestem złodziejką! Krzyknęła sierota, ściskając stary plecak w rękach. Milioner był przekonany, że go okradła, lecz gdy otworzył plecak, zamarł. Zanim zaczniemy, napiszcie proszę w komentarzach, z jakiego kraju lub miasta mnie oglądacie, jestem bardzo ciekaw, skąd są moi słuchacze. Kasia nienawidziła zapachu chloru, ale co mogła zrobić w ekskluzywnej restauracji w centrum Warszawy, gdzie pracowała jako sprzątaczka, czystość była absolutnym priorytetem. Marzyła o innym życiu, w którym nie musiałaby sprzątać resztek z cudzych talerzy, czuć gryzącego zapachu środków dezynfekujących. Marzyła o studiach na uniwersytecie, nowych książkach, podróżach, marzeniach, które wydawały się odległe od jej rzeczywistości. Miała dziewiętnaście lat i prawie całe życie spędziła w państwowym domu dziecka. Dopiero niedawno otrzymała pokój w internacie dla wychowanków i poczuła smak wolności. Pewnego wieczoru w restauracji było wyjątkowo dużo pracy, gościła ważna delegacja, po której zostało mnóstwo sprzątania. Kasia porządkowała jedną z sal, gdy zauważyła uchylone drzwi gabinetu właściciela restauracji, Artura Sobczaka. Z ciekawości, ulegając chwili słabości, zajrzała do środka. Gabinet był elegancki, typowo męski, z wielkim biurkiem zawalonym papierami. Kasia szybko się rozejrzała, wiedząc, że nie powinna tu być, i natychmiast wyszła. Ale następnego dnia wszystko się zmieniło. Kasia właśnie kończyła zmianę i zbierała się do wyjścia, gdy nagle zatrzymał ją ochroniarz. Pani Kasiu, pan Artur prosi do siebie. Serce dziewczyny zamarło. Artur Sobczak, właściciel restauracji, człowiek, którego imię było na ustach wszystkich. Młody, niezwykle bogaty i wpływowy. Do tej pory widziała go tylko z daleka, nigdy nawet nie pomyślała, że będzie musiała z nim rozmawiać. Kiedy weszła do gabinetu, Sobczak siedział za ogromnym biurkiem, patrząc na nią zimnym, przenikliwym wzrokiem. Proszę usiąść, powiedział lodowatym tonem. Usiadła na skraju krzesła, czując, jak zaczynają jej się pocić dłonie. Słyszałem, że wczoraj wieczorem weszłaś do mojego gabinetu. To prawda? Kasi odpłynęła krew z twarzy. Tak, panie Arturze, ja tylko przechodziłam obok, drzwi były otwarte, zajrzałam z ciekawości. Nic złego nie chciałam. Ciekawość? Uśmiechnął się chłodno Sobczak. A nie sądzisz, że w twojej sytuacji ciekawość to luksus, na który nie możesz sobie pozwolić?
Kasia milczała, spuszczając wzrok. Po twojej wizycie z mojego sejfu zniknęły ważne dokumenty, kontynuował, podnosząc głos. Dokumenty, które mają dla mnie ogromną wartość. Kasia podniosła głowę, a w jej oczach pojawiło się przerażenie. Niczego nie brałam. Przysięgam. Nie przysięgaj, przerwał jej Sobczak. Pokaż plecak. Ale po co? Przecież niczego nie wzięłam. Ochrona! Krzyknął Artur, ignorując jej protesty. Do gabinetu weszło dwóch rosłych ochroniarzy. Kasię ogarnęła panika. Nie dotykajcie mnie! Krzyknęła, przyciskając plecak do siebie. Nie jestem złodziejką, nie macie prawa. Sobczak wstał zza biurka i podszedł do niej. W jego oczach nie było współczucia, tylko gniew. Jeśli jesteś niewinna, nie masz nic do ukrycia. Oddaj plecak, skończmy tę rozmowę. Kasia desperacko pokręciła głową. W plecaku były jej najcenniejsze rzeczy: stare zdjęcia z domu dziecka, listy od przyjaciół, dokumenty lekarskie i jedno świadectwo potwierdzenie tego, że została porzucona przez rodziców. Była to jej największa tajemnica, którą ukrywała przed światem. Bała się, że jeśli Sobczak zobaczy te dokumenty, odkryje jej sekret. Ale ochroniarze wyrwali jej plecak i podali go właścicielowi. Zaraz się przekonamy, kto mówi prawdę, powiedział Sobczak, rozpinając suwak. Kasia wstrzymała oddech, obserwując, jak Artur Sobczak otwiera jej plecak. Wolałaby już, żeby znalazł tam te skradzione dokumenty, choć oznaczałoby to więzienie. Ale te rzeczy były częścią jej samej bolesnym wspomnieniem przeszłości, którą tak rozpaczliwie próbowała pogrzebać. Artur zajrzał do środka. Najpierw zauważył zmiętą paczkę chusteczek higienicznych, potem stary, wytarty portfel, w którym ledwie wystarczało pieniędzy na autobus. Jego wzrok zatrzymał się na stosie starych listów przewiązanych wyblakłą wstążką. Wyjął je i szybko przejrzał. Zmarszczył brwi, odkładając je na bok i kontynuował przeszukiwanie plecaka. W końcu trafił ręką na coś grubszego, złożonego kilka razy. Wyciągnął dokument i rozłożył go. Kasia zamknęła oczy, wiedząc, co otrzyma w ręku świadectwo porzucenia dziecka, które nosiła przy sobie, odkąd opuściła dom dziecka. Dowód na to, że nikt jej nie chciał, że była jedynie błędem. W gabinecie zapadła cisza, przytłaczająca, dusząca. Kasia czuła jego spojrzenie, ale nie potrafiła się zmusić, by otworzyć oczy.
Co to jest? Zapytał w końcu Sobczak głosem dziwnie stłumionym. Dziewczyna milczała, nie była w stanie nic powiedzieć. Artur zaczął czytać dokument. Na początku widział tylko urzędowe pieczątki i podpisy, ale chwilę później jego wzrok padł na nazwiska Sobczak i Sobczakowa. W rubrykach ojciec i matka widniało nazwisko jego własnego ojca. Serce zaczęło mu walić, świat zdawał się rozmywać. Spojrzał na datę narodzin dziewiętnaście lat temu. Pamiętał tamten rok, dopiero rozpoczynał studia, rodzice mieszkali wtedy w innym mieście, w biedzie. Powoli podniósł wzrok na Kasię. Jej twarz była blada, usta drżały. To. To niemożliwe, wyszeptał. Jeszcze raz zerknął na dokument, szukając błędu, jakiejkolwiek nieścisłości. Ale wszystko się zgadzało. Zrozumiał, że potraktował ją jak przestępcę, jak złodziejkę, podczas gdy ona po prostu szukała odpowiedzi. Kasia otworzyła oczy. Widziała jego szok, zmieszanie, widziała, jak gniew na jego twarzy ustępuje miejsca niedowierzaniu i przerażeniu. Milczała. Nie miała nic więcej do powiedzenia. Zbyt długo żyła z tą tajemnicą. Przywykła do bólu i samotności. Artur westchnął ciężko, starając się opanować emocje. Idź, powiedział cicho. Wracaj do domu. Artur siedział długo w swoim gabinecie, masując skronie. Odkrycie świadectwa porzucenia dziecka wywróciło jego świat do góry nogami. Nie mógł uwierzyć, że ma siostrę, o której istnieniu nie wiedział. I że tą siostrą jest właśnie Kasia, cicha sprzątaczka, którą chwilę temu niesłusznie oskarżył o kradzież. Poczucie winy nie dawało mu spokoju. W końcu zdecydowanie sięgnął po telefon i wybrał numer pani Janiny Kowalczyk, serdecznej kobiety, wychowawczyni z domu dziecka, którą znał z dawnych lat. Była dobrą znajomą jego rodziny. Pani Janino, dzień dobry. Tu Artur Sobczak. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam, powiedział z trudem, próbując zachować spokój. Arturku, miło cię słyszeć. Czym mogę ci pomóc? Odpowiedziała ciepło. Chodzi o jedną z pani wychowanek. Kasię. Dzisiaj znalazłem dokument o jej porzuceniu. Widnieje tam moje nazwisko, powiedział ostrożnie. Po drugiej stronie zapadła cisza, po czym pani Janina odpowiedziała ze smutkiem. Ach, Arturze. Wiedziałam, że kiedyś ta tajemnica wyjdzie na jaw. Tak, Kasia jest twoją siostrą. Artur poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Moją siostrą. Ale jak to możliwe, dlaczego nic o tym nie wiedziałem?
To długa i smutna historia, zaczęła pani Janina. Twoi rodzice postąpili bardzo źle. Kiedy wyjechałeś na studia, dowiedzieli się, że twoja mama jest w ciąży. Bali się, Arturze. Twój ojciec stracił pracę, matka miała problemy zdrowotne. Nie chcieli, żebyś przerywał studia i wracał do domu. Myśleli, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Artur słuchał, a wszystkie emocje mieszały się w nim, niedowierzanie, gniew, żal. Dziękuję za prawdę, wyszeptał. Odezwę się jeszcze. Po zakończeniu rozmowy długo patrzył przez okno, zastanawiając się, jak mógł naprawić tę sytuację. Wiedział jedno, musiał porozmawiać z Kasią i prosić ją o wybaczenie. Musiał pokazać, że nie jest taki jak jego rodzice, że może być bratem, którego nigdy nie miała. Wyszedł z restauracji, wsiadł do samochodu i pojechał w stronę domu, pełen bólu i determinacji. Po drodze do domu Artur rozmyślał o swoich rodzicach. Zawsze byli dla niego wzorem mądrzy, kochający, odnoszący sukcesy. Teraz jednak zdał sobie sprawę, że przez całe życie ukrywali przed nim straszną tajemnicę. Porzucili własne dziecko, zniszczyli życie Kasi, a przy okazji też jego własne. Przypominał sobie słowa rodziców o wartości rodziny, o wspieraniu się w trudnych chwilach. Sami jednak zrobili dokładnie odwrotnie, wyrzekli się własnej córki i zataili to przed nim. Gniew wzbierał w nim na nowo. Postanowił, że wkrótce skonfrontuje się z nimi i zażąda wyjaśnień. Musiał jednak najpierw porozmawiać z Kasią, przeprosić ją i wszystko wyjaśnić. Następnego ranka Artur zaprosił Kasię do małego, przytulnego gabinetu, w którym rzadko przebywał ktokolwiek poza nim samym. Wnętrze kontrastowało z luksusem restauracji, było tu spokojnie i domowo. Kasia weszła niepewnie, rozglądając się ostrożnie, jakby spodziewała się kolejnej pułapki. Usiądź, proszę, powiedział Artur łagodnie, wskazując miejsce naprzeciw siebie. Jego głos był zupełnie inny niż wczoraj, pełen ciepła i pokory. Kasia usiadła, unikając jego wzroku. Kasiu, chciałem przede wszystkim przeprosić, zaczął ostrożnie. Wczoraj zachowałem się okropnie. Byłem ślepy, zaślepiony podejrzeniami i u. Dziewczyna lekko skinęła głową, akceptując jego słowa, choć w jej oczach wciąż tkwiło niedowierzanie. Rozumiem, że trudno ci w to uwierzyć po wszystkim, co się stało. Ale naprawdę żałuję, że tak późno dowiedziałem się o twoim istnieniu. Moi rodzice wszystko przede mną ukryli. Dopiero wczoraj, gdy zobaczyłem ten dokument, zrozumiałem prawdę. Kasia milczała, analizując jego słowa. Dlaczego wcześniej nic nie powiedziałaś? Wiedziałaś, że jestem twoim bratem? Spytał z trudem.
Dziewczyna spuściła wzrok. Nie chciałam ci przeszkadzać, chciałam tylko dowiedzieć się, kim jestem, zobaczyć cię z daleka, upewnić się, jak żyjecie. Nie zamierzałam niczego żądać, wyszeptała. Artur patrzył na nią z bólem, zdając sobie sprawę, jak bardzo była samotna przez te wszystkie lata. Chcę ci pomóc, Kasiu, powiedział zdecydowanie. Chcę naprawić krzywdy, choć wiem, że nie da się tego zrobić od razu. Ale obiecuję, że będę próbował. Dziewczyna spojrzała na niego niepewnie. Co proponujesz? Spytała ostrożnie. Zamieszkaj ze mną, odparł stanowczo. Mam duży dom, nie musisz już mieszkać w internacie. Nie mogę, pokręciła głową. Zawsze radziłam sobie sama. Nie chcę być dla ciebie ciężarem. Nie będziesz ciężarem, zapewnił ją. Jesteś moją siostrą. Chcę się tobą zaopiekować. Kasia zawahała się. Bała się kolejnego rozczarowania, kolejnego porzucenia. Nie wiem, Arturze. Potrzebuję czasu, żeby się zastanowić. Rozumiem, odpowiedział z troską. Nie będę naciskał, ale proszę, uwierz w moją szczerość. Naprawdę chcę ci pomóc. Artur podszedł do okna, patrząc na ruchliwą ulicę. Chcę, żebyś miała szansę na edukację. Możesz pójść na studia, zostać kim zechcesz. Opłacę twoją naukę, dodał spokojnie. Dziewczyna spojrzała na niego zdumiona. To było jej największe marzenie, coś, co do tej pory uważała za nierealne. Ja nie wiem, co powiedzieć, wyszeptała. Nic nie musisz mówić, odpowiedział Artur z ciepłym uśmiechem. Po prostu się zastanów. Będę czekał. Przez kilka kolejnych dni Kasia intensywnie rozmyślała. Z jednej strony bardzo pragnęła przyjąć pomoc Artura, zacząć studia, wyrwać się z biedy i beznadziei. Z drugiej wciąż bała się, że znów zostanie odrzucona i zraniona. W tym czasie dalej pracowała w restauracji, unikając kontaktu z Arturem. On jednak nie rezygnował, regularnie podchodził, pytał, czy wszystko dobrze, czy podjęła już decyzję. W końcu zebrała w sobie całą odwagę, podeszła do niego i powiedziała. Zgadzam się. Zamieszkam u ciebie. Artur spojrzał na nią z nieukrywaną radością. Naprawdę? Spytał z niedowierzaniem. Tak, ale mam jeden warunek, dodała stanowczo.
Jaki? Zapytał ostrożnie. Chcę dalej pracować. Iść na studia, ale nie żyć na twoim utrzymaniu, wyjaśniła stanowczo. Artur się uśmiechnął. Dobrze, niech tak będzie. Tak rozpoczął się nowy etap życia Kasi. Zamieszkała u Artura, ale nadal pracowała w restauracji. Początkowo czuła się nieswojo w nowym miejscu, ale Artur był zawsze blisko, wspierał ją w każdej sytuacji, pomagał w nauce, w życiu codziennym. Z każdym dniem rodziło się między nimi prawdziwe rodzeństwo oparte na wzajemnym szacunku i zaufaniu. Artur zrozumiał, że Kasia stała się dla niego najważniejszą osobą w życiu. Dzięki niej nauczył się być bardziej wrażliwym i współczującym. Wkrótce wspólnie podjęli decyzję, by odwiedzić swoich rodziców, by zrozumieć, dlaczego postąpili tak okrutnie. Spotkanie z rodzicami było trudne i bolesne. Rodzice przyjęli ich chłodno, niemal obojętnie. Matka i ojciec unikali rozmowy o przeszłości, jakby chcieli wymazać z pamięci wydarzenia sprzed lat. Artur, ogarnięty gniewem i rozczarowaniem, w końcu nie wytrzymał. Jak mogliście tak postąpić? Porzuciliście własne dziecko, a potem przez lata ukrywaliście prawdę przede mną. Dlaczego? Rodzice milczeli, unikając spojrzeń. Po chwili matka odezwała się drżącym głosem. Baliśmy się, Arturze. Było nam ciężko. Ojciec stracił pracę, ja chorowałam. Baliśmy się, że wszystko runie, że zniszczymy twoją przyszłość. Myśleliśmy, że oddanie Kasi będzie najlepszym rozwiązaniem. Najlepszym? Przerwał jej Artur wzburzony. Złamaliście jej życie, a także i moje. Rodzice opuścili głowy, widać było, że rozumieją swój błąd, ale nie są w stanie cofnąć czasu. Kasia stała z boku, patrząc na rodziców. Myślała, że poczuje nienawiść, gniew. Ale widząc drżące dłonie matki, poczuła jedynie smutek. Artur zamilkł. Zrozumiał, że nienawiść niczego nie naprawi. Może spróbujmy zacząć od nowa, powiedział nagle, zaskakując wszystkich, nawet siebie. Spojrzał na Kasię, czekając na jej reakcję. Dziewczyna po krótkim namyśle skinęła głową. Wiedziała, że przebaczenie nie przyjdzie łatwo, ale chciała spróbować. Rodzice spojrzeli na siebie ze łzami w oczach. Wiedzieli, że dostali drugą szansę, na którą być może nie zasłużyli, ale którą postarają się wykorzystać.
Kasia i Artur powoli budowali swoje życie na nowo. Zamieszkali razem jak prawdziwe rodzeństwo. Kasia rozpoczęła studia na Uniwersytecie Warszawskim, łącząc naukę z pracą w restauracji Artura, gdzie z czasem awansowała na menadżera. Artur dostrzegał w niej talent i determinację, pomagał jej rozwijać się zawodowo. Stopniowo Kasia zaczęła odzyskiwać pewność siebie. Po raz pierwszy w życiu uwierzyła, że zasługuje na szczęście. Ich relacje z rodzicami były początkowo trudne, pełne niepewności, ale z czasem udało się odbudować choć część zaufania. Artur i Kasia nauczyli się, że rodzina to nie tylko więzy krwi, lecz przede wszystkim miłość, wsparcie i wzajemne zrozumienie. Oboje zyskali coś, czego wcześniej nie mieli: prawdziwą rodzinę. Zaczęli nadrabiać stracone lata, budując więź silniejszą niż przeszłość, silniejszą niż wszystkie błędy, które popełnili inni. Każde z nich wiedziało już, że bez względu na przyszłość, razem będą mogli pokonać wszelkie trudności. Ich historia pokazała, że czasem trzeba wiele wycierpieć, by docenić to, co naprawdę ważne: przebaczenie, miłość i drugą szansę. I właśnie od tego momentu dla Kasi i Artura rozpoczęło się nowe życie pełne nadziei, możliwości i wzajemnej troski. Kasia coraz śmielej wychodziła ze swojej skorupy, odkrywając, że życie może być piękne, mimo bólu przeszłości. Artur zaś odnajdywał w niej nie tylko przybraną siostrę, ale i najlepszego przyjaciela, osobę, której mógł zaufać w każdej sytuacji. Z każdym wspólnie spędzonym dniem ich relacja stawała się coraz bardziej autentyczna, naturalna i szczera. W restauracji zaczęło się robić naprawdę dobrze. Lokal cieszył się popularnością, zyskiwał kolejnych klientów i pozytywne opinie, a Artur, obserwując entuzjazm i zaangażowanie Kasi, coraz częściej pozwalał sobie na myślenie o przyszłości, o czymś większym, czymś, co zapewni im obojgu stabilność. Kasia z kolei, otoczona wsparciem brata, odkrywała pasje, które wcześniej uważała za niemożliwe do zrealizowania. Rodzice, widząc jak ich dzieci układają swoje życie, powoli zaczęli godzić się ze swoją przeszłością, pozwalając sobie na przebaczenie samym sobie. Wiedzieli, że ich błędy były bolesne, lecz teraz mieli szansę to naprawić. Częściej odwiedzali swoje dzieci, uczestniczyli w ich codziennym życiu, ostrożnie budując na nowo więź, która wcześniej była tak krucha. Spotkania przy wspólnym stole stawały się coraz bardziej naturalne, pełne ciepła i szczerych rozmów, które niegdyś wydawały się niemożliwe. Pewnego dnia Kasia, przeglądając stare albumy ze zdjęciami, zatrzymała się na fotografii, na której jako dziecko siedziała obok uśmiechniętego Artura. Jej serce wypełniło wzruszenie i wdzięczność, zrozumiała, że pomimo wszystkiego, co ich spotkało, przeznaczenie nie pozwoliło im się zgubić na zawsze.
Artur wszedł do pokoju, zauważył zdjęcie i delikatnie uśmiechnął się do niej. Nie musieli już nic mówić, bo wiedzieli, że ich droga, choć niełatwa, doprowadziła ich w końcu do miejsca, gdzie oboje czuli się szczęśliwi. Z czasem ich wspólny dom zaczął wypełniać się ludźmi, którzy byli im bliscy. Kasia poznała Maćka, ciepłego i serdecznego chłopaka, z którym szybko połączyła ją szczególna więź. Artur, początkowo pełen braterskiej troski i obaw, szybko przekonał się, że jego siostra znalazła kogoś, kto traktuje ją z należytym szacunkiem i miłością. Sam również otworzył serce na nowe uczucie, związał się z Agatą, kobietą pełną życiowej mądrości, która pomogła mu zaufać uczuciom na nowo. W ich życiu nastąpiła harmonia, na którą tak długo czekali. Rodzinne obiady, wspólne święta, wzajemne wsparcie w trudnych chwilach, wszystko to sprawiało, że w końcu czuli się jak pełna rodzina. Artur coraz częściej myślał, że może właśnie to było im pisane bolesna droga, która ostatecznie poprowadziła ich do szczęścia, którego wcześniej nie umieli dostrzec. Kiedy pewnego dnia Kasia skończyła studia, z dumą odbierała dyplom, spoglądając na Artura i rodziców siedzących na widowni. Widziała łzy wzruszenia w ich oczach, dostrzegała dumę i miłość, którą teraz się wzajemnie darzyli. Zrozumiała wtedy, że wszystko, co przeszła, miało swój sens, bo dzięki temu nauczyła się kochać mocniej i przebaczać głębiej. I chociaż przyszłość pozostawała zagadką, Kasia i Artur wiedzieli jedno: dopóki są razem, niczego nie muszą się obawiać. Bo przecież po każdej burzy wychodzi słońce, a życie zawsze daje szansę tym, którzy potrafią ją zauważyć i docenić. Drodzy widzowie, dajcie znać w komentarzach, jak podobała wam się ta opowieść. Jeśli poruszyła wasze serce, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnej historii.